Cześć wszystkim, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmie i dzisiaj zapraszam Was na unboxing. Mam tutaj paczkę, będziemy dzisiaj odpakowywać. Oczywiście są tutaj w środku rośliny, czyli coś, co lubimy wszyscy najbardziej, myślę. I słuchajcie, jest to paczka prezentowa. Jakiś czas temu odezwał się do mnie Mateusz z działu Greenish, który też prowadzi sklep na Allegro. Tutaj macie wszystkie dane. I słuchajcie, Mateusz też prowadzi kanał na YouTubie, na który Was bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. Jest to kanał o nazwie Roślinna Dżungla. Wszystkie informacje będziecie mieli na dole w opisie. I Mateusz, słuchajcie, wprowadza teraz do sprzedaży nową partię roślin i kilka z nich wysłał mi tutaj w paczce. Jestem bardzo, bardzo ciekawa. Część z nich wybrałam sama, ale myślę, że będzie tu też jakaś niespodzianka. Także słuchajcie, co, bierzemy się za rozpakowywanie, bo już dłużej nie wytrzymam. Jestem mega ciekawa, co jest w środku. Zobaczcie, przepięknie jest to wszystko zabezpieczone. Tutaj mamy jeszcze hipek, który jest cieplutki. Ja sobie go odkleję. Cieplutki. Także mimo, że teraz już chyba nie ma mrozów w nocy, nawet nie wiem, ale wydaje mi się, że nie ma, to Mateusz dołożył. Słuchajcie, zobaczcie, jak przepięknie są te rośliny zapakowane. Przepięknie. Ja sobie je tutaj wyjmę obok. Zobaczcie, cudo! No przepięknie są zapakowane. Mateusz mi wysłał obszerną informację na temat pakowania roślin i wiem, że naprawdę przykłada do tego mega dużą wagę. Słuchajcie, te opakowania, które tutaj widzicie, one są z plastiku, ale to jest plastik, który pochodzi 100% z recyklingu i nadaje się w 100% do recyklingu. Nawet tutaj to wszystko jest zaznaczone na opakowaniu, więc naprawdę ja to stuprocentowo popieram wykorzystywanie wszystkiego, co się da na maksimum. Także co, dobieramy się do tych roślin i zobaczymy, co tutaj jest. I zaczynamy od aglaonem. Słuchajcie, tutaj mam 5 przepięknych maluszków aglaonemowych. I zacznijmy od tej. To jest aglaonema Red Stardust. Zobaczcie, może tak trochę dalej, bo nie fokusuję mi jej, ale ma przepiękne wybarwienie liści. Ja tutaj wkleję Wam gdzieś z tej strony albo z tej strony zdjęcia już roślin dorosłych, żebyście mogli zobaczyć, bo one jak są małe, no to wszystkie są nieco do siebie podobne. Natomiast później z czasem jak rosną, robią się większe i te rośliny po prostu wypuszczają już takie duże liście, to naprawdę, naprawdę są przepiękne. Ja widziałam wszystkie właśnie, jak one wyglądają już w postaci dorosłej i no każda jest czarująca, naprawdę. Wszystkie są bardzo, bardzo ładne. Ciężko Ciężko naprawdę wybrać, która jest z nich najładniejsza. I ona wygląda tak, zobaczcie, ma tutaj takie przepiękne ciapki, których będzie zdecydowanie jeszcze więcej, jak ona będzie duża. I po środku ten czerwony pasek biegnie po środku liści. No przepiękna, przepiękna. I druga z czerwienią, z różem, bo ja postawiłam właśnie na takie z czerwienią i z różem. To jest ta Legacy, Legacy, tak się pisze. Ta ma nieco więcej bieli, tak mi się wydaje, mocniejszą zieleń liścia i tutaj ten nerw na środku jest bardziej różowy niż czerwony, tak jak tutaj, ale również jest bardzo, bardzo ładna i bardzo mnie zauroczyła właśnie, jak sobie oglądałam zdjęcia, dlatego też poprosiłam o tę aglaonemę. I jeszcze jedna z czerwienią, którą ja wybrałam, to jest, słuchajcie, Red Vein, Red Wine, Red Wine. Tą, jak zobaczyłam, stwierdziłam, że muszę mieć, bo te wyraźne takie pasy na liściach, no bardzo mi się spodobały, bardzo, bardzo mi się spodobały i stwierdziłam, że będzie super, dlatego też wybrałam, zdecydowałam się na tę. Zobaczcie, jak ona już wygląda ładnie, a jak będzie jeszcze większa, to naprawdę będzie wyglądała cudownie. One wszystkie są też, tak jak widzicie, pięknie zabezpieczone tutaj od góry, żeby nic się nie rozsypywało, także bardzo, bardzo fajnie. I słuchajcie, widzę, że tutaj Mateusz jeszcze dołożył mi niespodzianki w postaci aglaonemy Saxon. Zobaczcie. Też ona jest z czerwienią i też ona jest przepiękna, naprawdę boskie są te wszystkie aglaonemy. One będą w sprzedaży, słuchajcie, u Mateusza od 26 marca, także zaglądajcie, sprawdzajcie. No i są to też takie aglaonemy, których raczej wszędzie nie dostaniemy, takie raczej rzadsze bym powiedziała. Ja nie wszystkie widziałam, nie ze wszystkimi się zetknęłam i dużo dla mnie było takich, które widziałam po raz pierwszy. I w ogóle nawet nazwy, jak czytałam, to wiecie, nic mi to nie mówiło, dopiero jak sobie gdzieś tam zobaczyłam zdjęcie, to właśnie mogłam zobaczyć, jak one wyglądają. No, cukiereczki, takie cukiereczki, przepiękniaste. No i jest jeszcze jedna, która jest w bieli i to jest Super White. To też przepiękna aglaonema, z tym, że właśnie wybarwienie białe, takie biało-zielone. Ja też jedną taką mam biało-zieloną. No i teraz zobaczcie, jest druga, ale ta będzie taka bardziej wybielona, z tego co pamiętam ze zdjęcia. Wy teraz pewnie już widzicie, jak wygląda forma dorosła. No również przepiękna. Także to są wszystkie aglaonemy. No takie cukierasy, zobaczcie, takie cukierasy naprawdę boskie, przepiękne, cudne. Cudaki, takie małe cudaki.
Mam nadzieję, że będą u mnie przepięknie rosły. Śliczne są. Wszystkie są śliczne, wszystkie są w idealnym stanie, nie ma tu no nawet kropeczki uszkodzenia, nic, są przepiękne. Żadnego mechanicznego uszkodzenia, nic tu się nie zadziało, na szczęście w transporcie również, także super, jestem no mega, mega zachwycona tymi roślinami. A teraz przejdziemy do tej drugiej paczki, gdzie są dwa filodendrony i syngonium. Ok, dobrałam się do paczki z filodendronami i zobaczcie, mam tutaj takie przepiękne dwa limonkowe, żółciutkie cukierasy boskie. I tak, pierwszy z nich to jest, żebym nie przekręciła, to już Wam mówię, to jest filodendron Golden Saf, Golden Soul Saf, nie wiem. Napiszę Wam wszystko tutaj z boku. I to jest filodendron taki jak Narrow. On będzie miał takie liście jak Narrow, tylko właśnie w takim kolorze. Młode liście będą w tych kolorach, później one będą nieco bardziej takie zielonkawe, ale właśnie w takiej tonacji limonkowej. Ze względu na to, że mi bardzo fajnie rośnie i ten Ring of Fire i zwykły Narrow, to myślę, że i z tym nie będzie problemów i będzie przepięknie rósł. Bardzo fajna roślina. No właśnie, jeżeli ktoś poszukuje też takich limonkowych odcieni, no to myślę, że super. I drugi właśnie też taki limonkowy, to jest, słuchajcie, Golden Warszewiczy. Zobaczcie. No ten to już jest całkiem spory. Całkiem spory filodendron. One oba rosną tak rozetkowo, z tego co pamiętam, więc też fajnie dla mnie, nie trzeba ich prowadzić po paliku. Ten z kolei będzie miał takie liście powcinane, takie bardziej palczaste, bardzo ładny filodendron również. No i ostatnia roślina to jest syngonium. Słuchajcie, u Mateusza będzie właśnie od 26 kilka syngoniów, nie tylko to, ale ja sobie wybrałam właśnie to jedno syngonium i to jest syngonium Silver Fox, które będzie miało takie wybarwienie właśnie srebrne. To jest jeszcze taki maluszek, ale właśnie dorosła postać będzie miała takie podłużne, dosyć wąskie tutaj na czubkach liście, które będą miały takie srebrne, bardzo ładne wybarwienie. No mega mi się spodobało to syngonium, ale tam są też inne przepiękne w ofercie, więc zerknijcie sobie i zobaczcie, bo naprawdę też te syngonia są takie mało spotykane. No mam nadzieję, że dam radę i nie ukatrupię tego maluszka. Mam nadzieję, że będzie mu się u mnie dobrze żyło, bo nie chciałabym, jest bardzo, bardzo ładną rośliną. Także słuchajcie, przybyło mi tutaj 5, 6, 7, 8 roślin, 8 nowych roślin. Na koniec chciałabym Wam je jeszcze wszystkie pokazać, ale wszystkich do rąk nie wezmę, więc chociaż tylko te 4. Zobaczcie, no to są takie cukierasy, jeszcze raz się powtórzę, ale naprawdę przesłodko wyglądają. Dziękuję Ci serdecznie, Mateusz, za możliwość odpakowywania dzisiaj tej paczki. Mega przyjemność, mega piękne rośliny. I słuchajcie, mam tutaj ich 8 i myślę, że dwie z tych roślin powędrują do kogoś z Was. Nie wiem jeszcze które. Pomyślę, także oglądajcie kolejne filmy, na pewno w przyszłych filmach, nie wiem czy w kolejnym, czy w następnym, ciężko mi powiedzieć, ale na pewno zrobię takie małe rozdanie i dwie z tych roślin powędrują do kogoś z Was. A teraz już powoli będę kończyć ten film. Wszystkie niezbędne informacje zostawiam Wam w opisie na dole. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, pozdrawiam i do następnego. Cześć!